Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Wróżka Fortuna się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop tygodniowy od 13 do 19 lipca. Dzisiaj znaki ognia. Zaczynamy od barana. Zobaczymy, co u barana. U barana oczywiście od poniedziałku zabawa. Dobrze, zobaczymy dalej. Zaczynamy. Tak jak powiedziałam, od poniedziałku radość, zabawa, świętowanie. Może to być związane z załatwieniem jakichś spraw w urzędzie przez barana. Dużo radości z tego powodu. Niektórzy w urzędzie, niektórzy jakieś sprawy prawne, niektórzy w szkołach gdzieś załatwiać będą jakieś sprawy, a niektórzy także ubezpieczenia czy też inne biurowe sprawy. Ale będzie tutaj dużo radości z tego powodu. We wtorek już energia zmieni się. Dostaniecie może nagłą wiadomość od mężczyzny, może być poprzez telefon, SMS i tu będzie z tego powodu kłótnia. Również może być rywalizacja w pracy. Będzie coś się działo we wtorek. Uważajcie, nie dajcie się prowokować. No takie ostrzeżenie małe ode mnie. W środę barany poczują się spełnione. Może uda Wam się zrobić jakieś luksusowe zakupy, albo też może być, że otrzymacie na przykład premię. Otrzymacie jakąś nagrodę w pracy. Możecie się dowiedzieć, że na przykład ktoś z Waszych znajomych zaręcza się, albo też Wy, drogie barany. No tutaj może być bardzo dobra umowa, może być kontrakt podpisany właśnie w pracy, może być premia, tak jak mówię. Dobre finanse w środę. W czwartek dużo miłości, dużo pochwał, radości, ale też tak harmonijnie dzień Wam przebiegnie. Możecie gdzieś wyruszyć z partnerem, z partnerką i to będzie bardzo sympatyczny czwartek. W piątek energia podróży.
Tu poczujecie wiatr w żagle, będziecie możliwe, że za kimś tęsknić również, ale gdzieś udacie się w podróż i to możliwe, że w sprawach takich służbowych coś trzeba będzie załatwić. <clears throat> Możliwe, że udacie się w podróż do mężczyzny albo mężczyzna do Was przyjedzie i będzie to związane z Waszą firmą, bądź też z Waszą pracą. No coś w tym rodzaju trzeba będzie tutaj pozałatwiać, podopinać jakieś sprawy. Piątek również udany. W sobotę, przepraszam, w sobotę zmiany, ale idą zmiany. Proszę uważać na złodziei, na oszustów i na to, co mówicie do kogo, ponieważ tu ktoś może Was wykorzystać, Waszą wiedzę, Wasze zainteresowania i też możecie być wykorzystani, więc proszę takie ostrzeżenie na sobotę również. No i w niedzielę no pięknie, słonecznie, radośnie, czas spędzony z rodziną podejrzewam, ale też możecie się dokształcać, czytać jakieś książki, ale też może być wyjawiony jakiś sekret w niedzielę. Moi drodzy, dobre zdrowie raczej na kręgosłup trzeba uważać, ale to są takie aspekty, które zdrowotne, które poruszam ogólnie. Nogi mogą Was boleć, będziecie chodzić dużo, może w tym tygodniu załatwiać różne sprawy, zwiedzać. To taki tydzień wakacyjny widzę tutaj bardziej dla barana również. Także w zdrowiu no nogi, kręgosłup, podwójne narządy, ale będzie dobrze, będzie dobrze u barana w zdrowiu. Dobrze, jeśli horoskop się podobał, to zapraszam do subskrypcji kanału. No i teraz lwa zaczynamy. Co tutaj u lwa? Od 13 do 19 lipca. Dwie karty wyjęło. Lew. Tydzień również wakacyjny bardziej dla lwa. No ale zobaczymy. Nie wszyscy mają wakacje, nie wszyscy mają urlopy. Poniedziałek trochę będziecie może przestraszeni poprzez jakąś rozmowę. Może to być rozmowa telefoniczna. Będziecie tak się obawiać w ogóle o swoją przyszłość, ale też jakaś rozmowa tu może wytrącić lwa z równowagi w poniedziałek.
Także wtorek list, również może być list, może być wiadomość. Tutaj coś nowego się zaczyna. Nowa praca, może nowe zajęcie, także będziecie bardzo kreatywni, ale możecie dużo osiągnąć we wtorek. Możecie rozwijać się, być bardzo, tak jak mówię, kreatywni, elastyczni, dopasowywać się do środowiska, ale też tu może być wiadomość bardzo dobra o nowym jakimś początku. U każdego będzie to co innego, bo to jest horoskop ogólny, ale dobre informacje raczej do Was przyjdą we wtorek. Środa, również wsparcie od mężczyzny, który jest na stanowisku, albo też który jest bardzo wpływowy. Będzie to dosyć szybka, taka nagła informacja i też możecie właśnie z tym mężczyzną rozmawiać o Waszej przyszłości. W czwartek spotkanie z kobietą. Ta kobieta może być lekko fałszywa. Proszę uważać, poznacie ją po tym, że będzie miała dużo kontaktów, jest bardzo wyszczekaną osobą, że tak powiem, i będzie miała jakiś ukryty cel w stosunku do Was. W piątek znowu harmonijny dzień spędzony z rodziną. Możecie też odwiedzić jakieś muzeum, możecie też odwiedzić jakiś kościół, zwiedzać jakieś piękne miejsca, ale też z rodziną. Możecie ten dzień spędzić na medytacji, także w rodzinnym gronie również. Ale spokojny dzień ten piątek. Sobota, karta odpoczynku, bardzo dobre życie rodzinne i takie spełnienie ogólnie, ale to może być właśnie czas urlopu, odpoczynku. Będziecie planować jakiś wypoczynek sobie na sobotę i na niedzielę. Bo w niedzielę tutaj coś zabawnego Was czeka, możecie gdzieś wyruszyć na jakąś małą wycieczkę, jakaś krótka podróż, jakiś flirt, dużo radości, wyjście gdzieś bądź zabawa z dziećmi. Dobry dzień na radość, śmiech i zabawę. Bardzo dobry tydzień. Myślę, że wiele lwów jest tutaj na wakacjach, będzie na wakacjach.
Także w zdrowiu, na gardło trzeba uważać, problemy ze snem, może zatoki trochę mogą dokuczać. No i ogólnie drobne jakby były jakieś sprawy przeziębieniowe, ale to są bardzo drobne sprawy, jakiś katarek, niewielkie dolegliwości. Dobrze, teraz zaczynamy Strzelca. Jeśli horoskop się podobał, zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy Strzelca. Strzelec od 13 oczywiście do 19 lipca. No i tutaj u Strzelca jakie energie? Dopowiadające karty. No i tak, od poniedziałku właśnie, tutaj tego 13, może być jakaś kłótnia, ale to może być z przyjacielem bądź z przyjaciółmi. Także w pracy może być spora rywalizacja, może być spór. Niezależnie czy to w pracy, czy w domu, będzie napięta atmosfera. We wtorek dobra wiadomość i radość z mężczyzną. Ogólnie będziecie się bawić, będziecie zadowoleni. Możliwe, że dobra wiadomość właśnie od mężczyzny we wtorek. Dobry dzień, dobry czas. W środę już znowu zmiana energii, bo tu będziecie się buntować. Możliwe też, że będzie kłótnia, będzie jakiś spór. Może dotyczyć podróży. Ta rozmowa może również dotyczyć tęsknoty. Możecie też za kimś bądź za czymś tęsknić, ale ogólnie będzie nerwowy dzień. W czwartek też trochę nerwowo, ale już bardziej harmonijnie, bo będziecie dążyć do celu, będziecie wszystko załatwiać w biegu. Możliwe, że niektórzy będą załatwiać jakieś sprawy urzędowe i to gdzieś właśnie dalej trzeba będzie gdzieś dojechać do urzędu i coś załatwić, ale tego dnia, czyli w czwartek, załatwicie to, co potrzebujecie. Tak myślę. Może też w piątek właśnie być dużo bardziej przyjemny dzień od tych środy i czwartku, ponieważ spędzicie z rodziną, z młodymi ludźmi, ale też możecie się wybrać do rodziny albo rodzina do Was przyjedzie, a ci, którzy nie będą w gronie najbliższych, to będą tutaj mieli jakieś sprawy, drobne zakupy, drobne przyjemności, które właśnie przyniosą również Wam radość. W sobotę no czysto urzędowo możecie mieć na przykład też wizytę u masażysty. Niektórym może dokuczać tutaj kręgosłup, ale za chwilkę do zdrowia dojdę. Ale niektórzy mogą mieć rozmowę z kimś, z mężczyzną, który jest na stanowisku. Coś trzeba będzie wyjaśnić w sobotę. A w niedzielę bardzo proszę uważać na pieniądze, bo możecie wydać bardzo dużą sumę pieniędzy. Także możecie się nie liczyć z kosztami i tutaj będziecie troszeczkę później tego żałować. <clears throat> Przepraszam. Możecie tu żałować wydanych pieniędzy, ale też możecie mieć plany na przyszłość w niedzielę, snuć plany na przyszłość dotyczące Waszych finansów. Raczej dobry dzień, ale też trzeba uważać na to, co się robi. Tu jest nowy początek również na niedzielę, więc myślę, że to będzie dobry początek w finansach. Bądź też otrzymacie jakąś znaczną sumę pieniędzy. Dobry tydzień raczej, oprócz poniedziałku bym powiedziała i środy, bo trochę nerwowo. W zdrowiu trzeba uważać na podwójne narządy oraz na jelita i kręgosłup. To taki horoskop dla Strzelca, krótki, tygodniowy. Jeśli się podobał, zapraszam serdecznie na mój kanał, zapraszam do subskrybowania tego kanału, bo warto, są konkursy, są darmowe czytania. Polecam się na przyszłość. Do usłyszenia.